Siemanko YouTube, dzisiaj nagramy jakąś historię o Probe. Będę się wspomagać, mam laptopa przed sobą, wy go nie widzicie na szczęście. No, także intro i do dzieła.
Take a step back.
Akcja!
Zacznijmy od tego, że w latach siedemdziesiątych podrożało paliwo i ludzie zaczęli szukać jakichś rozwiązań, żeby zmniejszyć spalanie. Pierwszym rozwiązaniem było to, żeby zwiększyć opływowość samochodów. Dlatego powstała pierwsza koncepcja Forda Probe, stworzona przez Dona Kopkę. Dodatkowo zmniejszyli pojemności silnika. To oczywiście była koncepcja, koncepcje są na zdjęciach przedstawione. W siedemdziesiątym dziewiątym roku ta pierwsza koncepcja powstała na płycie podłogowej Mustanga. Ford był zadowolony z tego konceptu i tego Dona Kopka, Kopki, Dona awansował na wiceprezesa swojej firmy w osiemdziesiątych latach. Nie mogę opowiadać. Przyszedł smrowit. Dobra, także kontynuując. Kolejny był pięciodrzwiowy hatchback, który miał być bezpieczniejszy. Wyłącz to. Przepraszam, się zdenerwowałem troszeczkę, bo denerwuje mnie ten pięciodrzwiowy hatchback. No, brzydki był, no macie tutaj na obrazku. Co mam jeszcze powiedzieć? Przechodzimy do następnego. Wyłącz to. Kolejny koncept tutaj. Może Wam coś przypominać. Przypatrzcie się. Pewnie zgadliście, przypomina Sierrę i Forda Scorpio, ponieważ Fordowi spodobał się ten koncept i po prostu przekształcił tego Probe na Sierrę. W osiemdziesiątym drugim Ford chciał stworzyć nowego Mustanga z napędem na przód. Wtedy nawiązał współpracę z Mazdą, która w tym okresie miała problemy finansowe i ta współpraca spowodowała, że on wyciągnął Mazdę do góry. Muszę Was przeprosić za kamerzystkę, ale uważa, że musi raz tu, raz tam, raz tam, no i tak to fajnie wygląda. Nie, akurat myślę, że fajny pomysł. Wracając, to Mazda stworzyła silnik dwa dwa, który ze względu na to, że był w nowszej technologii niż obecne silniki Forda, osiągał mniej więcej, w sensie miał takie same osiągi jak pięciolitrowe Mustangi z tamtego okresu. Czyli mniejszy silnik i dodatkowo było mniejsze spalanie. Kolejny koncept Forda, moim zdaniem bardzo ładny. Mógłby w obecnych czasach wyjechać nawet po kilku modyfikacjach i zastąpić obecny stary model Probe.
No ale niestety został odrzucony. Don Kopka, o, kamera znowu tutaj jest. Don Kopka tymczasem znowu zaczął projektować, stworzył kolejną koncepcję. Tym razem chciał bić rekordy aerodynamiczności i współczynnik oporu osiągnął rekord zero przecinek piętnaście setnych. I ta koncepcja Probe była jako pierwsza zaprojektowana komputerowo w historii. Tutaj piąta koncepcja, ona też była mm, ukierunkowana na to, żeby pobić ten rekord. Udało się czternaście setnych osiągnąć. Kolejny Probe miał już zastąpić Mustanga, jednak dla fanów serii Mustang była to dosyć dramatyczna zmiana wyglądu, stylistyki i nawet technologii. Dlatego pisali dużo listów do tego i, i na początku Ford uspokajał ich, że Probe, czyli nowy Mustang, to będzie nowy Mustang, a stara linia Mustangów będzie się nazywać Mustang Classic.
Michał, powiedz, co czujesz i dlaczego nie chcesz nagrywać. Możesz się wyżalić teraz, że ja cię do tego zmuszam.
Nie zmusza mnie, po prostu od rana siedzę, przeglądam te informacje, już mam dość. Mm. Bo jest prawie, jest czternasta dwanaście, a ja jeszcze nic nie zjadłem, bo się za to wziąłem.
Już ci robię tosty. Może być?
Mhm.
Mogą być tosty? Tak?
No, no.
Tak?
Mm.
Tak? <laughs> No.
Jest otyła. Zmusza mnie. Ratujcie. Dziękuję Ci za tosty, a ja już dzisiaj nie mam nerwów do nagrywania. Nie mam nerwów do nagrywania, więc proszę Cię, zastąp mnie. To resztę opowie Kasia, nie? Opowiesz?
Ja?
No ty.
W osiemdziesiątym siódmym roku e, gazet, była sobie taka gazeta Auto Week i ona wypuściła informację o tym, że e, powstaje nowy model Forda. No i wszyscy maniacy dawnego Mustanga się przestraszyli. Bali się oni tego, że nowy Ford wyprze właśnie starego Mustanga z rynku. Pisali nawet zażalenia do siedziby Forda. Mało tego, gwałtownie wzrosła sprzedaż samego Mustanga. Starego Mustanga wzrosła <laughs> sprzedaż. Co ja mam powiedzieć?
No, no tam dalej, co, co tam masz napisane.
Zapomniałam, co ja mam powiedzieć. <laughs> Więc generalnie Ford miał problemy, e, ponieważ wyprodukowali samochód, którego tak naprawdę ludzie wcale nie chcieli przyjąć. Ludziom się nie spodobało to, że miał być to kolejny model Mustanga. Więc e, Ford wybronił się w ten sposób, że nazwał go Probe G T. No i okazało się, że tak naprawdę po czterech miesiącach ludziom jednak się spodobał ten samochód i e, Ford otrzymał sto tysięcy zamówień w przedsprzedaży, jeszcze zanim zostały wyprodukowane. Klienci pokochali Probę e, i w chwili premiery były dostępne e, silnik o mocy dwa dwa. Tak się mówi? Silnik o mocy dwa dwa? Nie, silnik o mocy sto dwadzieścia koni. dwa dwa, nie? <laughs> Tak?
Dobra, wolno ssący. A potem jeszcze dostępny był trzy zero V sześć i taki najszybszy, najszybszy dwa dwa turbo. Więc tak, wzrosła sprzedaż e, Forda Probe i jednocześnie spadła sprzedaż e, Mustanga. Jest. <laughs> No, ale po czasie e, doszło do tego, że sprzedaż Forda Probe... <laughs> Nie śmiej się! Że sprzedaż Forda Probe spadła e, i postanowili...
Ale jakie jaja.
I postanowili wydać drugą generację. I to było coś pięknego, ponieważ e, drugą generację zaprojektowała kobieta. Ale nie wiem, jak się nazywała.
Jakaś Miki. <laughs>
Mimi, Miki. Zastąpiono wersją dwa i pół, która miała się rozpędzać w siedem sekund. Dobra, więc mm, tą projektantką była taka kobieta, która nazywała się nie Miki, ale Mimi van der Hoffen, van der, van der Molen chyba. Tak, van der Molen. I o dziwo ta druga generacja Forda Probe była dłuższa, szersza, ale lżejsza. No i wersję trzy zero została, wersja trzy zero została zastąpiona wersją Forda Probe dwa i pół e, drugiej generacji i podobno ma się rozpędzać w siedem sekund do setki. Ale Michał, twoja się rozpędza w dwadzieścia sekund. No a wersja dwa dwa została zastąpiona dwójeczką, e, czyli moją, i do setki rozpędza się niby w dziesięć sekund. A mój samochód jeszcze nigdy nie jechał setki. No nie denerwuj się. Więc generalnie Ford Probe był e, motywacją i inspiracją też dla innych marek, e, które również wypuszczały e, sportowe modele samochodów. E, powstał również wtedy nowy Ford, Ford Mustang. E, no, no i wtedy niestety drastycznie spadła e, sprzedaż Forda Probe i Ford postanowił zrobić eksport tego modelu do Europy. E, I trwało to aż do dziewięćdziesiątego siódmego roku. I tak naprawdę był to rok, w którym zakończona została sprzedaż, produkcja i eksport Forda Probe. Więc z Michała notatek wynika, że teraz rzadkością jest spotkanie Forda Probe. No ja się trochę z tym nie zgodzę, bo pod naszym domem stoją trzy. <laughs>
Ale na drodze napisałem, a nasze stoją.
No, na drodze. No. Nie no, tak, tak, faktycznie jest mało Probe e, i to jest naprawdę miły widok, kiedy można takiego zobaczyć na ulicy. Ja osobiście często sobie przeglądam O L X-a i, i, i zawsze się cieszę, kiedy widzę jakiś nowy model. Że w dwa tysiące piętnastym roku mnóstwo z tych samochodów trafiło na złom i teraz jest ich naprawdę niewiele. Koniec. Nie mam więcej do powiedzenia.
Dziękuję za uwagę, prezentacji nie będzie.
Nie będzie.
Także dziękujemy za obejrzenie odcinka. Niedługo nagramy coś więcej.
No nie wiem, bo ty nie chciałeś nagrywać, ci przypominam, że gdybym cię nie zmusiła...
Mam pomoc, mam pomoc.
<laughs>
Filmy będą, ja będę pisać scenariusze, Kasia będzie odpowiadać.
Nie.
Na razie.
Cześć.